Temat dnia, Sławek Mokrzycki. Dzień dobry Państwu, witam Państwa świątecznie, witam też mojego gościa świątecznie, ksiądz Adam Parszywka, szef Salezjańskiego Wolontariatu Misyjnego Młodzi Światu. Witam księdza.
Kłaniam się serdecznie.
I to jest tak, że zwykle rozmawiamy razem o wolontariacie. Zwykle ksiądz przychodzi z jakimś wolontariuszem i, i, to, i to jest taka rozmowa o wolontariacie. Dzisiaj przy, przy choince chciałem, żebyśmy porozmawiali o tej drodze przed. Jak to się stało? Lubiący życie, taniec, nie obrazi się ksiądz, kobiety, bo to jeszcze przed. Adam Parszywka postanawia zostać księdzem.
Od razu chcę sprostować, kobiety nadal lubię. Zawsze lubiałem, nadal lubię. Natomiast pewno stosunek już tej drogi po podjęciu tej decyzji jest niewątpliwie inny, bo wtedy, kiedy lubiałem, myślałem o, która będzie moją żoną, prawda?
Mm.
Dzisiaj już tego pytania sobie nie zadaję, nie rozglądam się w ten sposób, natomiast zawsze obecność kobiety w, w życiu, myślę, księdza wprowadza dobre odczucie, dobrą wrażliwość i myślę, że jest to konieczne.
No dobrze, ale ja dopytam jednak, bo, bo, bo nie jest tak, że o kobietach dzisiaj będziemy wyłącznie rozmawiać. Cieszę się, że ksiądz...
Oczywiście, że <laughs> że jest otwarty, tak?
By, no dobrze, ale ten moment, kiedy, kiedy... No nie, jednak żadna z nich nie będzie moją żoną.
Bardzo trudna decyzja. Bardzo trudna decyzja i to jest taka decyzja, decyzja powołaniowa, ja bym powiedział najtrudniejsza. Mimo że w swoim życiu przechodziłem ciężkie różne również momenty, to jeśli szukam najtrudniejszego okresu, momentu, to był właśnie ten moment. Ten moment, kiedy rezygnuję z, z własnego ogródka, z własnego domu, z własnych planów, tych, które miałem do tej pory i mówię, nie, nie będzie, nie będzie tej gromadki dzieci, nie będzie żony, bo, bo Pan Bóg mnie powołuje.
Mm.
I tutaj w tej kategorii wszystko trzeba nagle...
Ale czy to, czy to była aż kate, kategoria tragedii? Bo to cytat z księdza. Powołanie było dla mnie osobistą tragedią.
Tak, dokładnie, dokładnie. Wtedy, w tym momencie, w tym okresie dla mnie to rzeczywiście było widziane tylko i wyłącznie w kategorii tragedii takiej życiowej, że oto nagle zostaje, moje plany o sto osiemdziesiąt stopni zostają zmienione, ja po prostu do tego, o czymś, czym nie myślałem, nagle muszę wszystko przewartościować, zmienić na inny kierunek.
Czyli to jest takie mocne, to znaczy to, to, to jest troszkę poza nami, no bo stało się, ktoś za mnie zdecydował.
Tak. Ktoś za mnie zdecydował, oczywiście ja mogłem powiedzieć nie. I, i trudność jeszcze polega w tym, przy tym wyborze, polega jeszcze na jednej sprawie, na rozeznaniu tego, czyli czy to rzeczywiście ten głos jest. No, najwolelibyśmy, żeby był na kartce napisany, żebym dostał telegram, prawda, czy S M S, powołuję cię, będziesz, wszystko będzie dobrze, bądź spokojny. Ja, Pan Bóg, ci zaufałem. Tak nie dostajemy, to rozpatrujemy w, w modlitwie, w tych momentach takich bardzo intymnych. Chcielibyśmy, żeby ktoś nawet za nas podjął tą decyzję, a jednak musimy ją podjąć sami, przyjąć albo nie przyjąć powołanie.
Mhm. No to jesteśmy już po tym pierwszym momencie, a, a drugi, dlaczego Salezjanie?
Dlatego, że y, praca z młodzieżą dla mnie rzeczywiście i tutaj wiem y, dzisiaj z perspektywy już czasu, patrzę na to, co się dokonało w moim życiu, że jak Pan Bóg powołuje, to daje nam y, najlepszy wybór ma dla nas. I tym najlepszym wyborem rzeczywiście to byli Salezjanie. Salezjanie dla mnie, ja mówię to, to absolutnie nie, nie, nie stawiając się y, w innych kategoriach, właśnie to, że praca z młodzieżą, że ja dzisiaj patrzę również na siebie, że mimo, że moje, moje czoło jest wysokie, mimo że w latach się posunąłem, to jednak cały czas życie jest piękne poprzez kontakt, żywy kontakt z młodymi ludźmi, że mam z nimi ten kontakt i, i to oni wnoszą e, tą dynamikę do mojego życia, że nie stałem się, prawda, jakimś takim już całkiem zgnuśniałym człowiekiem, tak mi się wydaje.
To dobrze, ja się uśmiecham, ja się uśmiecham, bo mówi to czterdziestoletni człowiek, ale, <laughs> ale dobrze. A, a misja? A misja to nie było tak, że chęć no, no poznania świata?
Nie, misje wynikały również wynikały z tego, z tej decyzji, że jeśli idę za Panem Bogiem, no to Panie Boże, to życie, ja, ja nie bardzo chcę tego życia. Więc w związku z tym szybko, krótko, czyli wiadomo, jest sprawa na misjach bardzo często łączy się z jakimś takim ryzykiem życia i myślałem sobie tak, no to wtedy moje życie będzie krótsze, może będę męczennikiem i w ten sposób, skoro to nie jest mój plan, to niech on będzie krótki, prawda?
To, to, to ja już, to ja już faktycznie wierzę w tą tragedię, ale pierwszą taką poważną misją była Brazylia, tak? I no, otarł się tam ksiądz o, no nie chcę powiedzieć śmierć, bo to banalnie zabrzmi, ale o niebezpieczeństwo, ten, ten moment taki, że...
Tak. Ja myślę, że to nie banalnie zabrzmi. To rzeczywiście ta, ta śmierć, jeśli tylko odnoszę się do samego faktu, że spośród najbliższych wychowanków ośmiu pochowałem, czyli prowadziłem na cmentarz młodych ludzi, których życie tętniło, których było piękne, i, a jednocześnie bezbronne, pokazywało to, jak, jak życie ludzkie w tych ciężkich warunkach, tam rzeczywiście tej biedy, ma niewielkie znaczenie. No to, to rzeczywiście tak było. I, i ten wybór, ja bym powiedział, ten, tego, ten, ten instynktowny, że na misję pojechać w te trudne warunki, rzeczywiście tam to jest, jest to prawdą.
A nie ma takiego zwątpienia, takiego poważnego zwątpienia po tych ośmiu, ośmiu śmierciach, tak? Bo ksiądz mówi, że, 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 że nie, coś, coś jest nie tak, coś, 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 znaczy zwątpienia w siebie, zwątpienia w Boga, ja wiem.
Tak, tak.
No,
Nie, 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 nie ma zwątpienia. Jedynie co to jest jeszcze większa chęć poszukiwania rozwiązania, które by, by pomogło innym, którzy żyją, przeżyli, którzy są zepchnięci na margines y, y, społeczeństwa. I stąd też y, praca dzisiaj, wydaje mi się, nawet jeśli nie pracuję bezpośrednio na misjach, a pracując dla misji, ciągle mam żywe te obrazy, te doświadczenia, że z tym większą chęcią y, y, chcę się angażować, pracować i zapraszać innych do tej pracy, jakby szukając rozwiązania trochę systemowego, takiego, że zróbmy, zmieńmy świat wszyscy razem, ja go sam go nie zmienię. Panie Boże, pomóż mi wpływać na innych.
no dobrze, ale to jednak poddał się ksiądz, że, że no, nie wyjeżdża już ksiądz do Brazylii na misję, czy do, do, do krajów no, niebezpiecznych. To znaczy, może nie niebezpiecznych, nie chcę powiedzieć, że Brazylia jest niebezpieczna, ale, ale akurat, proszę mi podpowiedzieć, Manaus, tak, dzielnica portowa.
Nie. Tak, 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 tak.
No, no, no właśnie.
Jest niebezpieczna.
Poddał się ksiądz i wrócił do Polski, nie?
Nie, nie, nie poddałem się. Nie, nie, dlatego że, że dzisiaj mam świadomość, że w, w stowarzyszeniu działając z młodymi ludźmi, to, co udało nam się wspólnie, to absolutnie nie mam zamiaru chwalić się moimi osiągnięciami, ale jako wspólnoty w, w stowarzyszeniu udało nam się o wiele więcej. Dzisiaj tych ludzi, których wspólnie przygotowujemy, którzy wyjeżdżają, są dzisiaj w Sudanie, są w Boliwii, są w, w Peru, są w różnych krajach. Przygotowujemy kolejne projekty, żeby byli również i w Bangladeszu. Dzisiaj staram się koordynować akcję pomocy na Filipinach, żeby dotrzeć do tamtych, tamtych osób. W związku z tym wydaje mi się, że z tej pozycji, której niestety trochę mógłbym powiedzieć, że nie jest ona taka, bo nie czuję tego bezpośrednio, nie odczuwam tego bezpośrednio, że ja pomagam dzisiaj tak, o, już, jak kiedyś na ulicy, że kogoś ściągałem, prawda, z, z samochodu, bo inni go bili. Tylko staram się z innymi tworzyć pewne środowisko, które będzie pomagało.
To tak, nie, ksiądz mówi, że nie odczuwa, ale ja widzę, jak ksiądz mówi o tym, to, to widzę większą pasję. Tam, tam był taki trochę smutek w tej, w tej opowieści, krótkiej opowieści brazylijskiej, bo to ja się przyznam, my, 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 my często o tych historiach brazylijskich, afrykańskich rozmawiamy, w związku z tym ten żar, który tutaj się pojawia, ja, ja, ja go widzę.
Tak, tak.
No wcale się nie dziwię. O, o jeszcze jednej rzeczy chciałem powiedzieć, o tych dwóch hektarach przy Tynieckiej. I tutaj księdza podziwiam z pewnością, bo, bo to świetny teren dla dewelopera. A ksiądz zdecydował się na zupełnie coś innego.
Dokładnie tak, bo, bo moja misja się nie zmieniła. Ona cały czas jest ukierunkowana, jest ukierunkowana cały czas na pomoc ludziom. Właśnie dzisiaj jesteśmy w okresie Świąt Bożego Narodzenia i ja ciągle myślę o tych dzieciach, które gdzieś tam rodzą się w dzisiejszej stajence, prawda? Gdzieś tam właśnie na Filipinach, gdzie dom jest zburzony, gdzieś tam kto nikt im, gdzie nikt im nie może im pomóc. I wydaje mi się, że właśnie to doświadczenie również też rozbudziło we mnie pewną wrażliwość. Jeszcze większą wrażliwość i to doświadczenie, że Pan Bóg jakoś tam człowieka prowadzi z, y, takimi drogami, no to trzeba później jakoś też to przerobić i powiedzieć, szukam, żeby, żebym nie ja miał tylko ja satysfakcję, ale żeby efekt był jak najlepszy.
Ja, ja, ja widzę w tej pasji, w tej wiarze jeszcze dochodzi taki element pracoholizmu, bądźmy szczerzy, bo to szczerze powiedziawszy, ty, ty, tyle, tyle, przepraszam za słowo, tyle srok za ogon ciągnąć, to, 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 to jest chyba, bo, bo to są i misje, i, i wolontariat.
Tak.
No ale powiedzmy o tym, bo ja nie wiem, czy wszyscy widzowie wiedzą, ja mówię o tych dwóch hektarach, to nie jest tak, że to jest ziemia orna, to jest, to jest, no właśnie, to, to jest park, to jest, co, co...
To jest... To, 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 jest, to jest, znowu tutaj się chcę trochę zagospodarować swo, swoje możliwości, również pewne kreatywności. Bardzo to lubię i tutaj zgromadzenie na to mi pozwala, w którym żyję, że jeśli jesteś kreatywny i na przykład wymyśliłeś sobie narzędzie, które będzie Pokazywał ludziom świat, okej, nie ma problemu, nie przeznaczymy go pod, pod właśnie, nie, nie sprzedamy, nie, nie będziemy z niego czerpać zysków, ale będzie to narzędziem edukacyjnym dla młodzieży pokazujący świat i tych wykluczonych. I taki jest cel, to znaczy
Na tych dwóch hektarach jest świat, jest iglo, jest, jest, są domki afrykańskie.
szczególnie teraz iglo jak najbardziej poszukiwane, prawda, w tym okresie.
Zdecydowanie mo, można przyjść i, i, i oglądać i zwiedzać.
Jak najbardziej i przychodzą do nas i również w tym okresie grupy są, które zapisują się.
I, I ja jestem przekonany, że nie jest to ostatnia aktywność księdza Adama Parszywki. W drugi dzień świąt to, to jeszcze są święta, więc życzę księdzu wesołych świąt, po prostu dobrych, zdrowych, wesołych świąt. Państwu oczywiście także księdzu dziękuję bardzo za wizytę. Państwu raz jeszcze składam życzenia i do zobaczenia po świętach.
Bardzo dziękuję.